Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na kolejny tydzień na 12 znaków zodiaku. W dalszym ciągu konkurs trwa, osoby, które będą subskrybować mój kanał, łapkę w górę, z tych osób będę pod koniec miesiąca losowała dwie osoby i te osoby będą miały ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uważaj, żeby coś nie stracić. Coś cennego w uczuciach może stracić. Może stracić ukochaną osobę, może zacząć wszystko od początku, więc po prostu jeśli jest jakiś konflikt, radzę się nie kłócić, nie konfliktować, żeby po prostu nie stracić związku. Także to jest taka przestroga. Niekoniecznie fajny czas, ale na przykład samotni koziorożce to mogą w tym czasie spotkać osoby na swojej drodze i po prostu zacząć nowy związek od początku. Jeśli chodzi o zdrowie, będzie jakiś problem, ale ty ten problem pokonasz i wyjdziesz z kłopotów zdrowotnych w pracy, zasłużony awans, zasłużone stanowisko, no i na pewno wiele z Was w tym czasie może uzyskać właśnie jakiś dyplom, ukończenia właśnie jakiejś uczelni, no coś bardzo takiego, co podniesie Wasze kwalifikacje zawodowe. A kartą tygodnia jest szóstka pucharów, więc powrót do przeszłości. No możecie odwiedzić swoje strony, w których dawno nie byliście, albo kogoś spotkać, kogo dawno nie widzieliście. Byk. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Wiele byków ma w tym czasie szansę na nowy związek. Będziecie się zastanawiać, czy wejść w ten związek, czy nie, więc jak najbardziej tak. No i w wielu parach, gdzie się nie do końca układało, będziecie się zastanawiać, czy dać szansę waszemu związkowi, więc jak najbardziej tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to też tu jakieś sprawy zdrowotne, problemy pokonasz i na pewno będziesz miał fachową pomoc w pracy, spełnienie marzeń, stabilizacja, ale też wiele z Was widzę, że w tym czasie wyjedzie w jakieś właśnie podróże romantyczne. No i też wiele z Was może być na jakichś właśnie przyjęciach typu wesele, chrzciny, no i na jakichś takich dużych przyjęciach. A kartą tego tygodnia jest rydwan. No to więc wiele z Was gdzieś wyjedzie, gdzieś się będzie przemieszczać i jakieś sprawy, które utknęły w miejscu, one zaczną się wszystkie układać pomyślnie. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jest transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Wiele z Was zakończy jakiś etap w uczuciach, w związkach i przyjdzie coś nowego, coś dobrego. Albo w Waszych związkach, kiedy się nie układało, będą przemiany pozytywne, zacznie się w końcu układać, albo zakończycie złe relacje w zamian, na które miejsce przyjdzie coś nowego, coś dobrego. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno pokonanie problemów i takie szczęście, radość. W pracy chore sytuacje, zawirowania, ale one te zawirowania szybko się poukładają. A kartą tygodnia jest cesarzowa, więc będzie na twój tydzień miała wpływ jakaś kobieta żądna władzy, a być może właśnie praca. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was może mieć jakiś ukryty romans. Wejdziecie w jakieś ukryte związki. No i też możecie po prostu ukrywać jakąś miłość i wzdychać do kogoś bez możliwości na przykład zbliżenia się do tej osoby. Także no, będziecie przeżywać jakąś ukrytą miłość. W zdrowiu jakieś takie niewyjaśnione sprawy, o czymś nie będziecie wiedzieć, są jakieś sprawy ukryte, więc jeśli coś będzie się działo, to warto to przebadać, warto zrobić właśnie wyniki. W pracy dosyć stabilnie z finansami, nawet uda Ci się odłożyć. A kartą tygodnia jest szóstka mieczy. Przed Wami jest zmiana domu, spełnienie marzeń, jakaś szczęśliwa podróż. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie jakiś problem w uczuciach, zawirowania, ale ten problem szybko zniknie. Szybko się z tym problemem uporasz. Jeśli chodzi o zdrowie, to też jakieś sprawy, jakieś problemy będziesz musiał załatwić. No widzę, niektórzy z Was mogą mieć właśnie zabiegi medyczne, ale one też wszystkie będą pomyślne. W pracy dużo pracy, no i też stabilne, dobre zarobki. A kartą tygodnia jest król, jest walet pucharów, więc może ktoś odwiedzić Ciebie bliski Twojego serca, albo Ty gdzieś wyruszysz do osoby bliskiej Twojemu sercu. No i też czekają Was jakieś randki, potajemne, jakieś ukryte spotkania miłosne. Waga. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tutaj widzę niekorzystny czas. Wiele z Was może mieć jakiś problem, jakiś konflikt, jakąś kłótnię. Nawet wiele z Was może się w tym czasie po prostu rozstać. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę pomoc właśnie lekarza, kontakt z lekarzem. Jeśli chodzi o pracę, to też będziesz się czuł bardzo przemęczony i trzeba Tobie wypocząć. Ale dla osób, które nie mają pracy, to niestety musisz się poświęcić i znajdź tą pracę, bo to będzie też korzystne dla Ciebie. Nie możesz po prostu czekać na coś, że coś przyjdzie. Nieraz trzeba po prostu pochodzić i się postarać, żeby ta praca była. A kartą tygodnia jest paź pentakli, więc właśnie możesz mieć jakąś ofertę pracy, która niekoniecznie wyda ci się korzystna, bo powiesz, a takie małe pieniądze, ale w perspektywie ta praca da ci dobre zarobki i stałe zarobki, więc warto spróbować. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może stracić coś cennego. No, wiele z Was może przejść przez jakieś problemy w związkach. Nie będzie to dobry czas. No i też może na Wasz związek, na Wasze sprawy może mieć wpływ coś z zewnątrz, że no coś może się zawalić, coś może się zakończyć. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że na pewno będzie fachowa pomoc fachowcy, który na pewno pomoże w pokonaniu problemów w pracy, spełnienie nierealnych marzeń, szczęście. Wiele z Was też widzę może wyjechać w jakieś delegacje. Też widzę, że wiele z Was może wyjechać właśnie w podróż związaną z pracą, może po prostu zmienicie pracę. No i na pewno wiele z Was też może w tym czasie być na jakichś przyjęciach rodzinnych, typu wesela, chrzciny. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy, więc jeśli będą jakieś problemy w uczuciach, w zdrowiu, prawne, to one do 2 miesięcy się wszystkie rozwiążą. Także nie martwcie się. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę tu spotkania towarzyskie, spotkania miłosne, no i takie szczęście. Na pewno wiele z Was osiągnie w uczuciach, w miłości to, co chce, ale też uważajcie na trójkąty, na jakieś zdrady. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno problem pokonasz, wszystko się ułoży. W pracy troszeczkę taka troszeczkę izolacja, będzie ci brak porozumienia z ludźmi. A kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc przed wami jest jakiś nowy początek. Będziesz się zastanawiał, czy warto to zacząć nową pracę, nową znajomość, więc jak najbardziej warto, bo przyniesie to dla was powodzenie. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was, którym się od dłuższego czasu nie układało, możecie zakończyć wasze relacje, ale osoby, które były skłócone, to właściwie pogodzicie się, u was się wszystko poukłada. I wiele z was w tym czasie może właśnie wstąpić też <clears throat> w związek małżeński. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonasz swoje problemy zdrowotne. Na pewno jest polepszenie i wyjście, wyzdrowienie. Jeśli chodzi o pracę, to wszystko się ułoży pod szczęśliwą gwiazdą. Na pewno czeka Ciebie awans, no i po prostu spełnienie marzeń, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, o karierę. A kartą tygodnia jest kapłanka, więc <clears throat> waszymi sprawami zajęły się siły wyższe, co by się nie działo, wszystkie problemy Pokonacie, no i też na wasz tydzień będzie miała wpływ może matka, może siostra, która będzie wam pomagać. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was <clears throat> będzie o czymś nie wiedziało. Jakieś informacje będą do Was nie dochodzić. Może będziesz czekał na informacje od ukochanej, więc bardzo w krótkim czasie ta informacja przyjdzie. No i też karty mówią, żebyś też o swoich sprawach nie opowiadał, dlatego że może ktoś właśnie zniszczyć twój związek. W pracy, w zdrowiu przemiana, pokonasz swój jakiś problem zdrowotny i na pewno jest uzdrowienie. W pracy wiele z Was może podpisać dla siebie korzystne umowy. Ale też czekają Was jakieś przejścia w tym tygodniu, jakieś sprawy sądowe, więc stój przy swoim, a na pewno osiągniesz to, co chcesz. A kartą tygodnia jest gwiazda, więc wszystko się ułoży pod szczęśliwą gwiazdą. W sądzie raczej mówię, żebyście nie do końca mówili prawdę, żebyście pewne sprawy przemyśleli, co możecie powiedzieć, a w ten czas wszystko się zakończy dla Was pod szczęśliwą gwiazdą. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Cię czas bardzo sympatyczny. Czeka Cię czas ukrytych jakichś uczuć, jakiejś miłości, jakiegoś związku. Wiele z Was pójdzie na jakieś potajemne spotkania, ale też wiele z Was może w tym czasie udać się do osoby bliskiej Waszemu sercu, albo ktoś przyjedzie do Was bliski Waszemu sercu. Na pewno pozytywne zmiany w uczuciach i nowy początek. Dla samotnych wróży to też nowy związek, który będzie oparty na prawdziwych uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, nowy początek. W pracy bardzo sympatycznie. Właśnie w pracy wiele z Was może poznać miłość swojego życia. Właśnie przez pracę może Was czekać właśnie jakaś relacja na stałe. No i w pracy też będzie bardzo sympatycznie, ale też będzie bardzo dużo pracy. Będziesz aż zmęczony. A kartą tygodnia jest szóstka pucharów, więc możesz wrócić do przeszłości albo też możesz kogoś spotkać, kogo bardzo dawno nie widziałeś. Ryby.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o ryby i uczucia, więc wiele z Was może mieć jakąś przykrą wiadomość względem uczuć. Możecie być właśnie zdradzeni, wasz związek nieudany może być właśnie zakończony. Nie jest to za dobry czas dla uczuć. I w zdrowiu mogą się właśnie pokomplikować, coś może właśnie nagle coś może wyskoczyć ze zdrowiem. Co ja tu widzę? Dla osób, dla kierowców, zwolnij z gazu, po prostu, żeby nie doszło do jakiejś kolizji, żeby nie doszło do jakiegoś po prostu nieszczęścia. Zwolnijcie z gazu, bądźcie ostrożni na drogach. Jeśli chodzi o pracę, to dla wielu z Was jest nowy początek, nowe stanowisko i coś dobrego. A kartą tygodnia jest czwórka pucharów, więc będzie Ci brak porozumienia z ludźmi, nie będziesz się w jakiś sposób dogadywać, będziesz się czuł troszeczkę obcy, będziesz się tak czuł jakby obcy między swoimi. Niekoniecznie fajny tydzień dla ryby, niekoniecznie fajny czas. <clears throat> Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. Dziękuję za uwagę.